Dzień dobry, Monika Laskowska, TVreklama. Jestem w firmie Arkop, rozmawiam z panem Jarosławem, panem Adrianem Jarosławskim. Chciałam zapytać, czym zajmuje się pana firma?
Nasza firma produkuje wszelkiego typu nawozy dolistne. Od również tego roku mamy w ofercie biostymulatory, aminostymulanit i aminoselenit. Są to preparaty, które poprawiają, że tak powiem, odporność roślin na warunki stresowe. Dodatkowo mamy również w ofercie preparaty aminokwasowe wszelkiego typu. I jako jedyni w Polsce na chwilę obecną produkujemy nawozy dolistne na bazie fosforynów.
Dość szeroki asortyment w państwa firmie.
Znaczy, jeśli chodzi o nawożenie dolistne upraw, praktycznie na każdą uprawę mamy rozpisany program i polecone określone produkty do stosowania.
A do jakich macie klientów? Do kogo skierowana jest wasza oferta?
Nasza oferta jest skierowana przede wszystkim do dystrybutorów, no i w następnej kolejności do rolników również, tak?
A jak wspomagacie swoich klientów oprócz swojej wiedzy?
Oprócz naszej wiedzy również wiadomo, jeździmy, szkolimy, tak, przyjeżdżamy na plantację, tak, oceniamy, że tak powiem, kondycję tej plantacji. Nie ograniczamy się jedynie do
Kupna, sprzedaży?
kupna sprzedaży, tak, tylko staramy się, że tak powiem, opiekować tym klientem i doradzać mu również w innych kwestiach, nie tylko nawożenia dolistnego, ale i również nawożenia doglebowego, jak i stosowania określonej ochrony.
To może coś o firmie, skąd pochodzi, jakie są jej korzenie?
Firma Arkop powstała w roku 92. Jest to firma, która się mieści w miejscowości Bukowno. To jest powiat olkuski. Jest to firma chemiczna, produkuje premiksy paszowe, dodatki do pasz oraz nawozy dolistne.
To może coś o przyszłości, coś nad czym planujecie, jak planujecie może, w jakim kierunku pójść, jak rozwinąć firmę?
Znaczy przede wszystkim chcemy na sztywno ukształtować sieć dystrybucji. No i oczywiście, że tak powiem, wchodzimy również intensywniej teraz w uprawy sadownicze, gdyż oferta naszych produktów jest bardzo szeroka i mamy naprawdę bardzo dobre produkty najwyższej jakości, które są rozpoznawalne na całym świecie.
Co jest waszym branżowym taką perełką, czym możecie się pochwalić?
No w tym roku możemy się pochwalić właśnie tymi biostymulatorami, o których mówimy. Mamy jako jedyni w Polsce stymulator wzrostu z selenem. Nikt w Polsce tego nie ma. Także są to preparaty, które aktualnie nie mają konkurencji. No i miejmy nadzieję, że nie będą miały przez długi czas.
Czyli życzę jak najwięcej klientów, i żebyście nadal tak brnęli bardzo szybko do przodu i wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.
Monika Laskowska, TVreklama.